Patrzcie, jaka kurwa jedzie na tym tirze. Ja jadę 93 prawym pasem, a ten jebany śmieć wjeżdża na lewy pas i nieudolnie próbuje mnie wyprzedzić i jeszcze na mnie zjeb trąbi, gdzie oni nie mogą na autostradzie wyprzedzać, a poza tym powinny jechać kurwa 80, a nie na mnie trąbić i robić aferę, jak zjeb jedzie powyżej dozwolonej prędkości. No kurwa. Patrzcie, mordeczki, Ponury jedzie 90, nie? Wyprzedza mnie tir. Kurwa, przecież oni mogą jechać 80. Jeszcze na mnie chuj trąbi, rozumiecie to? No kurwa. Co za chamy jebane. Widzicie? Jeszcze trąbi na mnie. Kurwa, no zajebałbym tych chujów. No kurwa, a tir może jechać 80. No a przy okazji, mordeczki, widzicie, jak Ponury musi się przemieszczać na autostradzie, nie? 90 na godzinę, nie? Ze względu na biedę i nędzę, nie? No ale przez to Ponury sobie robi trasy po ponad 500 km, a samochód rzekomo przejedzie 460 katalogowo, a Ponury sobie jeździ ponad 500, ale jeździ spokojnie i wiecie, i no spokojnie, no 90, nie? Sobie człapie.